Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego małe dzieci tak mocno lgną do swoich opiekunów? Dlaczego płaczą, gdy tracą ich z oczu, a uspokajają się w, w ich ramionach? To nie przypadek, to biologia, która przez tysiące lat ewolucji ukształtowała w nas mechanizmy przywiązania, kluczowe dla przetrwania i zdrowia dziecka. Psycholog John Bowlby, twórca teorii przywiązania, zauważył, że dzieci instynktownie dążą do bliskości z opiekunem, bo to właśnie ta więź gwarantuje im bezpieczeństwo i przetrwanie. Co ciekawe, ten mechanizm nie tylko dotyczy niemowląt. Tak, jak byliśmy traktowani w dzieciństwie, wpływa to na nasze relacje, nasze zdrowie, na psychiczne, nawet fizyczne przez całe życie. A co mówi nauka? Dotyk i kontakt emocjonalny regulują układ nerwowy dziecka. Kiedy maluch czuje się bezpiecznie, jego organizm produkuje mniej kortyzolu, hormonu stresu, a więcej oksytocyny, czyli hormonu miłości, przywiązania. I to przekłada się na lepszą odporność, na spokojniejszy sen, na zdrowy rozwój emocjonalny. Dzieci wychowywane w bezpiecznym przywiązaniu lepiej radzą sobie w dorosłości. To bardziej pewne są wtedy siebie, łatwiej budują bliskie relacje, rzadziej cierpią na zaburzenia lękowe czy depresję. Brak bliskości znów może dosłownie wpłynąć na zdrowie dziecka. Badania pokazują, że dzieci wychowane bez czułości dotyku mają wyższy poziom stanów zapalnych w organizmie, a nawet wolniej rosną, tak zwana deprywacja, karłowacenie. Jak przywiązanie wpływa na dorosłe życie w takim razie? To, jak wyglądały nasze pierwsze relacje z opiekunami, wpływa na nasze związki, na poczucie własnej wartości, na sposób radzenia sobie ze stresem. W dorosłości tworzymy relacje na podstawie wzorców, które znamy z dzieciństwa. Osoby z bezpiecznym przywiązaniem czują się swobodnie w relacjach. Potrafią kochać, no i jednocześnie zachowywać niezależność. Tworzą stabilne związki. A osoby z lękowym przywiązaniem często boją się odrzucenia, potrzebują ciągłych zapewnień o miłości, bywają zazdrosne, niepewne. Osoby z unikowym przywiązaniem boją się bliskości i trudno im zaufać, dlatego w związkach zachowują emocjonalny dystans. Osoby z zdezorientowanym stylem przywiązania y, często mają chaotycznie burzliwe relacje, ponieważ ich wzorzec bliskości był niestabilny. Raz pragną miłości, a raz ją odpychają. No i pytanie, jak to zmienić? Dobra wiadomość jest taka, że nasz styl przywiązania nie jest wyrokiem. Możemy nad nim pracować, budować świadome, zdrowe relacje. Po pierwsze, samowiedza, czyli rozpoznajesz siebie, swoje wzorce i to jest pierwszy krok do zmian. Po drugie, terapia, hipnoza, praca nad emocjami pomaga to przepracować schematy z dzieciństwa. Po trzecie, świadome budowanie relacji. Uczymy się ufać, otwierać emocjonalnie i tworzyć nowe więzi. Więź z opiekunem to pierwszy fundament zdrowia psychicznego i fizycznego. Dajmy dzieciom to, czego najbardziej potrzebują. Naszą obecność, czułość, poczucie, że w nas, na nas mogą liczyć. A wy jak czujecie się w swoich relacjach? Rozpoznajecie w sobie któryś z tych wzorców? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach.